Cześć! Dzisiaj wymienię Wam 7 rzeczy, które można zrobić lepiej, projektując swój własny ogród oraz zagospodarowanie terenu wokół domu. Jeżeli byśmy chcieli mieć idealnie wystrzyżone miejsca przy płocie, no to jest na to jedno rozwiązanie. Trzeba tutaj dorobić w tych wszystkich miejscach kostkę wzdłuż. Wystarczy jedna taka mała kosteczka i wtedy kosiarka idealnie sobie jedzie po tej kostce i można wszystko ładnie mieć wykoszone. U mnie w związku z tym, że nie mam tak zrobione, muszę to przycinać i pokażę Wam, czym to przycinam. No wiadomo, zajmuje to trochę czasu, ale na chwilę obecną mam do tego właśnie takie narzędzie, takie nożyce z Parkside'a. Kosztują w okolicach tam 100 zł. Są już z akumulatorem i właśnie służą do przycinania tych oto fragmentów wzdłuż płotu. Kolejna rzecz, która mogłaby zostać lepiej rozwiązana, to powinienem dać dużo grubszą włókninę. I tak jest jedna z grubszych, ale jak widać wszystko to przebiło i trzeba jeszcze raz wyrywać. Miejsca na korę też powinno być, uważam, więcej, ponieważ przy koszeniu, jak się jedzie tutaj wzdłuż obrzeży, no to jednak są fragmenty, gdzie tej kory na chwilę obecną już nie ma, albo ją trochę wywiało, albo też kosiarka trochę jej zabrała podczas koszenia. Więc na pewno grubsza włóknina byłaby tutaj dużo lepszym rozwiązaniem. Ewentualnie też można zastosować tutaj wzdłuż tą kostkę, jedną kostkę, która idzie także wzdłuż i w związku z tym kosiarka miałaby wtedy lepsze możliwości do koszenia wszystkiego tutaj przy samym rancie. Kładąc z kolei takie kratownice, trzeba pamiętać, aby pod nimi dać także włókninę. Albo taką w formie maty, albo w formie właśnie też jakiejś grubszej włókniny, żeby później nam nie przebijały chwasty. No, jak widać, co jakiś czas trzeba wyplewić, ponieważ tutaj właśnie tej włókniny nie ma, a jest to na pewno duży błąd. Z takich jeszcze rzeczy, które można byłoby zrobić lepiej, to na pewno w tym jednym miejscu kratownica jest dana za wysoko, w związku z tym jak jedzie się kosiarką, nóż potrafi zahaczyć tutaj i się stępić, więc na to jedno miejsce muszę u siebie bardzo uważać, a Wam z kolei radzę układać je minimalnie tylko nad poziomem ziemi i wówczas nie będzie takich problemów właśnie w takich sytuacjach, jak jest wjazd razem z trawą.
Kolejny temat, ale już niezależny od nas, budując się jako jedni z pierwszych, gdzie obok nie mamy sąsiadów, tylko jest pole. Niestety wszystkie te miejsca przy płocie będą narażone na to, że chwasty będą na nich rosły i po prostu niestety trzeba je będzie co jakiś czas plewić, ale tak to wygląda i na to niestety nie mamy żadnego wpływu. Po roku od siania trawy mogą w ogrodzie zdarzyć się także takie miejsca. Tutaj ziemia była bardzo twarda, ciężko było ją przekopać i w związku z tym, jak widzimy, nie wszędzie ta trawa dobrze wyrosła. Teraz będzie trzeba te miejsca wszystkie ponawiercać i na nowo zasiać w nich trawę. Nie ma tych miejsc dużo, aczkolwiek w momencie siania było tutaj dosyć duża skrupa taka właśnie gliny i jak widać trawa nie wszędzie się dobrze przyjęła. I jeszcze taka jedna z rzeczy, które u nas zostały akurat dobrze zrobione, ale często u ludzi to widuję. Nie robią spadku od domu, tylko mają wszystko zrobione na równo i w związku z tym przy naprawdę dużych ulewach potrafi im się zbierać woda, więc myślę, że to też jest bardzo taka ważna rzecz. U nas akurat została dobrze zrobiona, ale o tych wszystkich spadkach trzeba pamiętać, robiąc swój ogród. I to już wszystko z tych rzeczy, które przyszły mi na myśl, jeżeli chodzi o błędy przy wykonaniu ogrodu w naszym domu oraz zagospodarowania przestrzennego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!